Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie z tej strony milosztor. Dzisiaj witam was bardzo serdecznie w moim audiologu informacyjnym, w którym, w którym opowiem wam o moich live streamach, które będą się pojawiać ponownie. Tak jest. Mam taką opcję, ponieważ zmieniłem, znaczy może nie zmieniłem, podpisałem nową umowę z moim dostawcą, który już powiedzmy udostępniał mi internet, ale jestem na lepszych warunkach i po prostu mój upload wystarcza mi do, do tego, aby pokazywać wam, jak gram na żywo, na bieżąco. Może to nie jest jakaś super prędkość, ale na pewno nie będzie już takiej pikselozy, jak była wcześniej, więc spokojnie mogę grać sobie w jakieś F P S-y nawet, gdzie szybko trzeba poruszać myszką i nie będziecie, powiedzmy, niezadowoleni z obrazu, który, na którym by nic nie było widać. Więc wszystko będzie gites. Już, już przeszedłem fazę alfa, już sobie testowałem O B S-a, którym będę to streamował. Także teraz tylko jesteśmy w fazie beta z waszym udziałem. Także mam nadzieję, że będziecie licznie przybywać na moje livestreamy. I teraz jak to będzie się odbywać? Otóż każde info będę dawał na moim Facebooku o tym, że właśnie jestem live. Drugą opcją dla was, żebyście właśnie byli ciągle na bieżąco z moim streamem, to jest dodanie sobie, jak to się nazywa, wtyczki, o, wtyczki do Chroma. Jeśli używacie Firefoxa lub innej przeglądarki, to musicie sobie sami poszukać. Na pewno w Google znajdziecie sobie, wpisując, nie wiem, Twitch, Twitch Firefox, czy tam Twitch Opera, cokolwiek. Ja wam pokażę Tviggra, więc sobie wpisujemy Tviggr. Ok, wyskakuje nam pierwszy link Chrome Web Store Tviggr. Wchodzimy tutaj i to jest ta wtyczka, dodajemy do Chroma, ja już mam to dodane, więc nie będę tego robił. Pojawia nam się tutaj taka ikonka z taką cyferką, to znaczy, że dwie osoby streamują, które właśnie dodaliśmy sobie do, do, do streamerów. No i aby dodać po prostu mój livestream, to klikacie na to serduszko i wybieracie sobie tutaj Twitcha, wpisujecie tylko sam mój nick, czyli milosztor, i klikacie subscribe. Ja tak oczywiście nie będę robił, bo <laughs> po co mam dodawać sam siebie. No i już w momencie, kiedy ja będę live, to wam się pojawi tutaj taki pop-up w prawym dolnym rogu.
W którym właśnie zostaniecie poinformowani, poinformowani o tym, że jestem live, tak jak i inni właśnie y, streamerzy, o, streamerzy. Jeśli natomiast właśnie tego nie zauważycie, to włączając przeglądarkę zobaczycie właśnie tu jakąś cyfer, cyferkę i sprawdzacie sobie, kto właśnie jest live i widzicie, że, że milosztor streamuje, więc wchodzicie, no co, oglądacie, komentujecie, pytacie się mnie, ponieważ non stop będę miał czata włączonego, będę miał do niego wgląd, więc spokojnie możecie do mnie pisać. Najczęściej będę siedział na TeamSpeaku z moimi znajomymi, z którymi będę grał w takie gry jak właśnie FIFA, Counter-Strike, Battlefield. To są takie trzy gry, które aktualnie właśnie gram na pececie z innymi, więc na pewno te gry pojawią się na livestreamach, ponieważ zamierzam po prostu streamować wszystko to, co aktualnie gram na kompie. Nie obciąża mi to komputera, więc spokojnie mogę sobie na to pozwolić. No dobra, myślę, że to by było na tyle. Aha, co do mm, informowania jeszcze właśnie o moich livestreamach. Nie wiem, czy będę to robił na YouTubie, ponieważ na YouTubie to z reguły y, będę powiadamiał y, o livestreamie jakimś już planowanym wcześniej, na przykład jakiejś, jakiej, jak, na przykład, że, że będę chciał livestreamować jakąś konkretną grę, którą będę chciał przejść na singla czy coś takiego. No nie wiem, w każdym bądź razie na razie tego chyba nie będę robił. Ehm, dlatego jeśli w miarę możliwości możecie, to właśnie zalajkujcie mnie na fanpage'u, na moim Facebooku. Um, albo właśnie dodajcie sobie ten program, albo to i to zróbcie, no jak chcecie. Um, zachęcam was do tego gorąco. Im więcej nas będzie, tym lepiej. Um, fajnie będzie właśnie z wami pogadać na, na streamie, także nie bójcie się, wpadajcie, będzie miła atmosfera i tak dalej. Zawsze na TeamSpeaku nas jest śmiechało, więc można się czasami właśnie nie, nieźle ubawić. No dobra, myślę, że to tyle. Dzięki serdecznie za oglądanie i do usłyszenia. Hej!